Witam Was serdecznie w programie Granie o Punkty Ekstra. Na początku Wam prezentuję zagadkę, w której Wam pokazywałem wczoraj i już za moment ogłoszę Wam wyniki. Startujemy!
W pierwszej zagadce trzeba było odpowiedzieć na zadane pytanie. Rzymskie X L to arabskie. Poprawna odpowiedź to C czterdzieści. W drugiej zagadce trzeba było z podanych dwóch wyrazów ułożyć jedno słowo. Poprawna odpowiedź to fotograf. W trzeciej zagadce trzeba było podać współrzędne obrazka innego od pozostałych. Mieliśmy od A do E, od jeden do pięciu. Poprawna odpowiedź to B trzy. Moi drodzy, od razu muszę Wam przeprosić za wpadkę jeszcze raz, ponieważ w trzeciej zagadce rzeczywiście jedna litera, jedna literówka była błąd w poleceniu w, w słowie pozostałych. Dokładnie powinno być podaj współrzędne obrazka innego od pozostałych. W linku w opisie Wam dałem, żebyście dobrze mieli dla pewności. A teraz do rzeczy. Pokazujemy Wam wyniki. W pierwszej zagadce jako jedyny gracz poprawnie odpowiedział Hubert Przyłuski. Gratulacje. W drugiej zagadce ponownie brał udział jako jedyny nasz gracz Hubert Przyłuski i również odpowiedział prawidłowo. Gratulacje. W trzeciej zagadce ponownie brał udział jako jedyny nasz gracz Hubert Przyłuski i również odpowiedział prawidłowo. Wielkie gratulacje. A oto lista zwycięzców.
To już wszystko na dziś. Zapraszamy Was na nasze kolejne programy. Do zobaczenia.